Chodź, mężu, idziemy. Nasze opiekunki zostaną dziś z dziećmi. Tutaj są ich buty. Zobaczcie, że tutaj nikt nie wchodzi do domu z butami, zostawia się je jeszcze na progu. Nawet na taras nie wchodzą z butami. Papa, Gracie! Papa! I my wychodzimy, idziemy dzisiaj do buddyjskiej takiej świątyni, gdzie można medytować. Dzieci zaglądają, co też ten tata robi. Szybka lekcja, jak ogarnąć skutera przed wyjściem. Ustawia się w pozycji on. Tutaj mamy taki kluczyk, wkładamy go do on. Wciskamy hamulec i tutaj chyba sprzęgło, nie wiem, jak to nazwać. Jednocześnie. Teraz ty. Nie działa?
Nie.
Hey!
So it is front and back.
Yeah, no, this is back and front.
Back and front.
No i pojechał. Zobaczymy, <laughs> jak sobie da radę. Dotarliśmy do tutaj centrum buddyjskiego. Chyba, nie jesteśmy pewni. Co prawda zajęcia z medytacji są dzisiaj nieczynne aż do 22 kwietnia. Ale wygląda na to, że tutaj właśnie można sobie posiedzieć i pomedytować. Tu są jakieś zdjęcia osób. Nie wiem, o co to chodzi. Może się zanosi modlitwy, tak podobnie jak u nas. Tutaj są dookoła tego takie karteczki. Trzeba by było poczytać, co to oznacza taka karteczka. Z tyłu za nami jest morze. Pomodlimy się tutaj. Posiedzimy w ciszy. Znaleźliśmy jeszcze inne miejsce. Tutaj zostawia się nasze skuterki, ponieważ dalej trzeba być cicho, bo to centrum medytacji. Wchodzimy właśnie do miejsca medytacji. Pisze, że pomiędzy 12 a 13. Pomiędzy 12 a 13 ma być cisza. Pewnie chodzi o tą medytację. Znak, że są toalety. I tutaj się idzie. Do you want some water? Podejrzewam, że do centrum medytacji idzie się tutaj schodami w górę.
O, nie jest to łatwe podejście. Piszę. Jest tu napisane, proszę się ubrać w odpowiedni sposób i zdjąć buty. O, jest to taka piękna sala, ale drzwi są otwarte. Nikogo tutaj nie ma, ponieważ dzisiaj zajęcia się nie odbywają, ale jest taka piękna sala medytacyjna. Tam są pewnie takie maty, na które można usiąść. Takie nowoczesne miejsce do medytacji. Z centrum, z tarasu widokowego tego centrum medytacji widać morze, piękne kwiaty. Ogólnie jest tu bardzo cicho. Idziemy się chwilę rozejrzeć po tutaj dziedzińcu. Są takie ławeczki, gdzie można sobie usiąść. Zupełnie nikogo tutaj nie ma dzisiaj. Chociaż słyszę jakieś coś tam w oddali. A gdzie są samochody? Pewnie coś, jakaś dostawa tutaj. Dzisiaj mnisi buddyjscy nie są tutaj obecni, więc nie odbywają się żadne zajęcia. A całe centrum tutaj buddyjskie jest dopiero rozbudowywane. Wszystko, co widzicie, jest wciąż, że tak powiem, rozwijane i przygotowywane po to, by właśnie różni ludzie mogli sobie tutaj przyjeżdżać i zwiedzać. No i też oczywiście medytować czy modlić się. Stąd właśnie przyszłam. Tam było to centrum, co byliśmy, więc tam został i sobie medytuje. A ja idę tutaj schodami w dół. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze jedno centrum medytacji. Drzewo sobie rośnie w środku. Tutaj nawet jest trawa zielona. Bardzo mnie to zawsze zastanawia z tą trawą. Czemu to jest tak wszystko zielone, jak jest cały czas gorąco i sucho?
Być może tutaj też odbywają się jakieś zajęcia. Ten sam znak, żeby się dobrze ubrać. Wygląda na to, że tu też odbywają się jakieś zajęcia z medytacji. Tutaj mamy statuetki różnych, nie wiem, bogiń, bogów buddyjskich. No i wygląda na to, że tutaj przygotowywane jest też jedzenie dla osób, które przychodzą pomedytować. Choć dzisiaj nie było zajęć z medytacji, jest tu kompletnie pusto, to i tak bardzo było miło się tutaj wybrać i zobaczyć, jak to wygląda. Szukamy, był znak do toalety. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda u mnichów buddyjskich. Toalety są przygotowane tutaj na skarpie, zobaczcie. Chyba idzie od razu do natury to, co się zostawi w toalecie. Może nawet płytki są, zobaczcie. Spuszczanie wody metodą tradycyjną, czyli mamy wiaderko. <laughs>
Pa, pa.
I taki rząd toalet tutaj jest dostępny. A takie mamy widoczki z toalety. Zabieram męża na napój jakiś orzeźwiający na plaży, którą wprost uwielbiają dzieci, czyli na Klong Khong Beach.
Sam.
Plaża jest właściwie całkiem pusta. Dzisiaj jest odpływ, także widzicie dzisiaj skały. Ostatnim razem jak to byliśmy, to morze było bardzo blisko restauracji. Nie wiem, czy pamiętacie. Wow, zobaczcie, jaka to śmieszna muszla. Ciekawe, czy tam ktoś mieszka. Jest ciężka i wydaje mi się, że coś tam w środku mieszka. Lepiej zostawię ją na plaży. Tutaj zbierając muszelki, szczególnie te zamknięte, trzeba bardzo uważać, bo wiele zamieszkuje krabik.